Proste, genialne, jak to mówił klasyk. A, nie chodzi do kościoła, Jezu! Takich rzeczy się nie mówi w internecie! Cześć wszystkim, witam Was Hania, inaczej Mrs. Sting. To jest kanał Akcja Imigracja, kanał poświęcony emigracji do Nowej Zelandii, na którym również dzielę się własnymi doświadczeniami związanymi z mieszkaniem w tym ciekawym, jakby nie było, kraju. W tym filmiku opowiem o Wielkanocy. Także zapraszam. Całe te 58 osób, które obejrzało mój wcześniejszy odcinek, już wiedziało, czego się spodziewać, także warto oglądać moje filmiki, warto zasubskrybować mój kanał, bo się dzieje dużo. Było ostatnio dość sporo komentarzy, to znaczy według mnie dość sporo i były to komentarze fajne, było dużo pytań, dużo sugestii, bardzo mi się to wszystko podobało. Ja czytam wszystkie komentarze, staram się odpowiedzieć na wszystkie pytania. W miarę możliwości, wiadomo, i dziękuję za wszystko, co naprawdę, co piszecie, co lajkujecie i za to, że subskrybujecie, bo to jest naprawdę fajne, to mnie cieszy. Z innych takich ogłoszeń, no to oczywiście pojawiły się znowu komentarze dotyczące tej muzyki, która tam leciała w tle w poprzednich odcinkach. Jednym się podobała, innym się nie podobała. Mi osobiście się podoba i ja bym chciała do tego wrócić. W ten odcinek sobie jeszcze podaruję, ale nie wiem, może zobaczę w przyszłym odcinku, może wrócę znowu do tej muzyki, ale może wybiorę inną muzykę, nie wiem, napiszcie w komentarzach, co byście chcieli w tle usłyszeć, może nie wiem, może szum wiatru, albo fale oceanu, albo może, nie wiem, śpiew wielorybów. Kto wie? Każdy lubi co innego. Zobaczymy, co się sprawdzi. No i druga sprawa to też kamera. No widać, że to jest inna kamera, której używałam wcześniej. To jest moje już nie najnowsze GoPro, którego nie chciałam szczególnie używać wcześniej, bo uważam, że dźwięk jest trochę nie za fajny. Myślę, że ten mój bardzo nieprofesjonalny i też stary i tani mikrofon <laughs> jednak robią trochę lepszą robotę, jeżeli chodzi o dźwięk. No ale nie wiem, zobaczymy. Może akurat to nie będzie przeszkadzać, prawda? Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zawsze wszystko wychodzi w praniu. Musimy to sprawdzić. A metoda prób i błędów jest w tym przypadku akurat najlepsza, bo nikomu nie szkodzi. No a co do tej Wielkanocy, słuchajcie, <laughs> Wielkanoc jako święto nie jest jakoś szczególnie hucznie obchodzonym świętem w Nowej Zelandii. Z uwagi na to, że ten kraj to była kolonia brytyjska, Wielkanoc jest tu obchodzona dosyć brytyjsko, bym powiedziała. I za chwilę zobaczycie dlaczego, jeszcze to wszystko wytłumaczę.
No ale jest to czas wolny, ustawowo wolny od pracy i wolnymi dniami od pracy jest Wielki Piątek, który jest dzisiaj u mnie. <laughs> I poniedziałek wielkanocny też jest dniem wolnym od pracy, czyli jest to taki tak naprawdę dość, dość długi weekend, który Nowozelandczycy uwielbiają. Nowozelandczycy sami z siebie też nie są specjalnie jakimś bardzo religijnym narodem. Ich stosunek do religii jest dosyć neutralny, bym powiedziała. No wiadomo, jeżeli ktoś jest wierzącym chrześcijaninem, no to pójdzie w tym czasie do kościoła. Przyznam się szczerze, że nie do końca wiem, jak to wygląda w tutejszych kościołach. I nigdy tak naprawdę nie byłam w nowozelandzkim kościele w tym czasie wielkanocnym, więc przepraszam, nie mogę powiedzieć, jak to wygląda, ale z punktu widzenia takiego człowieka, który jest neutralnie nastawiony do tego typu rzeczy, no to wygląda to w ten sposób, że bierze rodzinę i jedzie gdzieś sobie pod namiot, camping, albo po prostu odwiedzić rodzinę w Australii albo w innych częściach Nowej Zelandii. Tak to zazwyczaj wygląda tutaj. Tradycji wielkanocnych w tym kraju jest, powiem szczerze, że chyba dość mało. Taki jest mój punkt widzenia. Nie ma czegoś takiego jak malowania jajek, tych pisanek wszystkich, tak jak jest w Polsce. Nie chodzi się do kościoła, żeby poświęcić jedzenie. Nie chodzi się do kościoła, żeby pocałować krzyż Jezusa. Nie wiem, to też napiszcie w komentarzach, bo słuchajcie, ja jestem z Górnego Śląska i u nas tak było, że chyba to było co roku w Wielki Czwartek chodziło się do kościoła pocałować Jezusa ukrzyżowanego. I to była dla mnie jedna wielka trauma, bo jak widziałam tą postać tego Jezusa oblepionego czerwonymi i różowymi szminkami, to miałam ciarki na całym ciele. I to była wielka trauma dla mnie, ale nie wiem, czy tak w całej Polsce jest. Piszcie w komentarzach. Lanego poniedziałku też tutaj nie ma, z czego osobiście jestem bardzo, bardzo zadowolona, bo nienawidziłam tego dnia w Polsce. W moim domu było tak, że nie dano mi się wyspać i nigdy nie rozumiałam, dlaczego ten jeden, jeden, jedyny dzień w roku mój ojciec może wpuszczać do mojej sypialni obcych chłopaków z wiadrami wody i oni mogą mnie tymi wiadrami tej wody polewać, podczas kiedy ja jestem w piżamie w łóżku. No, do dzisiaj nie potrafię tego zrozumieć i wtedy też nie rozumiałam, nienawidziłam tego dnia i cieszę się, cieszę się, że nie muszę już przez to przechodzić i cieszę się, że też moja córka nie musi przez to przechodzić, bo dla mnie lany poniedziałek był po prostu głupi.
Och, to teraz cały, o Jezu, teraz cały internet polski się na mnie normalnie rzuci. Boże, co to będzie? Strasznie, jakaś kurde głupia Polka z drugiego końca świata już myśli, że jest lepsza od innych, bo wyemigrowała do Nowej Zelandii i już narzeka na polską kulturę. O Jezu, Jezu, Jezu. Jeżeli chodzi o taką nowozelandzką tradycję, to jest tak coś, co nazywa się Easter Egg Hunt i jest to tradycja brytyjska, przywieziona przez Brytyjczyków. Polega to na tym, że rodzice dają koszyczek wielkanocny dziecku i wypuszczają te dzieci do ogrodu. W tym ogrodzie wcześniej ci rodzice pochowali gdzieś takie czekoladowe jajka, czy króliczki, czy jakieś inne słodycze. Gdzieś tam po kątach pochowali w ogrodzie i dzieci z tymi koszyczkami idą po śniadaniu wielkanocnym do ogrodu i właśnie szukają tych wszystkich słodyczy poukrywanych. Te słodycze to są, no mówię, tak jak zazwyczaj to są takie czekoladowe jajka, które można kupić w każdym supermarkecie. Nagrałam kilka takich filmików z przykładowymi słodyczami, które można właśnie kupić na Wielkanoc. Mam tu takie też przykładowego króliczka marki Lindt, który jest zmieniany na renifera w okresie Bożego Narodzenia. To jest bardzo ciekawe i ma taki dzwoneczek. No a drugą ciekawostką, taką bardzo nowozelandzką, to jest to jajko. To jest jajko, które jest trzymane przez ptaszka kiwi. I <laughs> moim zdaniem to jest bardzo, bardzo słodkie i urocze stworzenie i bardzo fajny pomysł, taki właśnie typowo nowozelandzki. Takie pomieszanie Wielkanocy z charakterem Nowozelandczyka. To jest bardzo fajne. I swoją drogą też fajna czekolada, bardzo mi smakuje. I jeżeli chodzi o jakieś tradycyjne potrawy wielkanocne, to też w zasadzie ich tutaj nie ma. Poza jedną rzeczą, jedną, którą sobie tutaj przygotowałam na talerzyku, to jest, słuchajcie, to nazywa się Hot Cross Bun. I to jest taka bułeczka drożdżowa, cynamonowa, z rodzynkami, no i z takim właśnie krzyżykiem. Je się to na ciepło, więc dlatego też ta nazwa Hot Cross Bun. Nie jest to po raz kolejny unikatowe dla Nowej Zelandii. Jest to przywiezione przez Brytyjczyków. Jak mieszkaliśmy w Anglii, to też na każde święta wielkanocne w sklepach pojawiały się właśnie te bułeczki. Są one bardzo dobre. Można jeść z masłem i dżemem czy marmoladą. Ja je lubię same.
Pojawiły się też tutaj różnego rodzaju wariacje, na przykład bez rodzynek, bez owoców, z kawałkami czekolady. Moje dzieci uwielbiają najbardziej wersję z białą czekoladą i malinami. To jest ich ulubiona. Moja ulubiona jest wersja z masłem orzechowym. Też bardzo dobra, naprawdę, naprawdę pyszna. Albo kawowa wersja też jest bardzo dobra. Mam tam chyba na filmikach nagrane też mniej więcej, jak to wygląda. Tym cynamonem pachnie. Kurde, znowu jem. Ja w każdym odcinku jem. Ja normalnie... Ach. No i słuchajcie, mogłoby się wydawać, że wyczerpałam ten temat Wielkanocy w Nowej Zelandii, bo szczerze mówiąc jest tu niewiele więcej do powiedzenia. Oprócz jednej rzeczy, jednej bardzo ważnej rzeczy, to jest fakt, że Wielkanoc jest tutaj na jesień, bo pory roku są tutaj odwrotne. I pierwszy raz doświadczając tej Wielkanocy na jesień, <laughs> jest to troszkę dziwne przeżycie, dosyć ciekawe. Z mojego punktu widzenia można się przyzwyczaić, mi to nie przeszkadza. Wiadomo, trochę gryzą się te wszystkie króliczki i jajeczka, te ozdoby wszystkie w sklepach, trochę gryzą się z tymi pożółkłymi, czerwonymi liściami na drzewach. No ale czy to jest aż takie przeszkadzające? Nie, w ogóle. A te bułeczki, które tu właśnie są, które ja sobie tak jem, jak już powiedziałam, one są z cynamonem i one często są przyprawiane właśnie taką przyprawą korzenną, co mi bardzo, bardzo pasuje właśnie do tego typu pogody, do takiej już troszeczkę zimniejszej pogody, wpadającej troszeczkę w zimę, a te bułeczki tak fajnie, przez to, że mają tą korzenną przyprawę, tak te bułeczki tak fajnie pobudzają i ogrzewają, rozgrzewają ciało. No, to można się przyzwyczaić po prostu. Takie jest moje przesłanie, nie? Ten, kto narzeka, że a nie pojadę do Australii czy Nowej Zelandii, bo tam są odwrotne pory roku. Słuchajcie, do wszystkiego można się przyzwyczaić. No i myślę, że to by było na tyle w tym temacie tak naprawdę. Słuchajcie, to jest moja dopiero druga Wielkanoc w Nowej Zelandii, więc nie wiem, może za parę lat coś więcej zauważę i uaktualnię, nagram kolejny filmik z większą ilością informacji. Kto wie, może. No a w tej chwili, słuchajcie, ja chciałam życzyć Wam Jak najbardziej spokojnych i jak najbardziej udanych świąt Wielkiej Nocy. Oby były takie, jak tego chcecie. Naprawdę wszystkiego, wszystkiego dobrego w tym wielkanocnym czasie. Po raz kolejny dziękuję za uwagę. A poza tym to zapraszam na mojego Instagrama, zapraszam na mojego bloga. Subskrybujcie ten kanał. Powodzenia, do zobaczenia. Pa, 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 pa.